Siemanko, to już trzeci odcinek. Nie wiem, czy trzeci nawet. Któryś tam <clears throat> odcinek. Zagramy sobie. Hiszpania. Konetra. No to coś, nie wiem. Okej, do przodu. I zaczynam. No spoko. Nie wiem. La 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 la. Lo la la lo la la lo la la lo la. No nie, pudło. Lo la la lo la la lo la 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 la. No coś, bo lubię tańczyć, lubię pociągi. Lol. Okej. Bo odstrzelił. O jeny, jeny, jeny. Coś nam się pechowo zaczyna. Czyli w pierwszych 10 minutach to oni mają szczęście. Ach. Okej. Okej, zagramy. Nie. What the fuck you? Buu. No to dobrze. <laughs> O kurde, tu już jest. O miany. Nie, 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 nie.
A, nareszcie zgasło.
I no, nie fauluj mnie. Idę tam. <laughs> Co teraz ode mnie? <clears throat> What the fuck? To jakieś podanie było nowe? To było wybicie, lol. Ohohohoho. Policzyłem do końca, ale czemu ja? Troll <laughs> face. Dawaj tą piłę, man. O ja. Takie piłki nie przejąć. Aaaa! Dawaj ją! Kin masz. What the fuck? Jeden. Podanie. Jeł. Jeszcze go kiwnę, ale... Yeah. A nie weszło jeszcze. Jeszcze nie. Kiedy? Dzisiaj nie. Jeden meczyk. Nadal nie strzelimy. Powinniśmy strzelić. Okej, podanie, które wysunę. Wysunę górą. To zagranie. Nadchodzącego Raula. Mejrysa. Nie, Mejrysa, nie wiem. Jak on się zwie. I znów obroni. Poczekać. Okej. Nie wiem, jak on to umie bronić. Tego to nie wiem. A ja nagrywa. What the fuck, przewrotka. What the fuck, muszę to wrzucić. What the fuck. Jest! Od słupka prawie, drugi słupek by nie weszła, ale wleciała jakoś cudem, jakimś akurat błogosławieństwo. To nie wiem. Strzał w słupek. Prawie była odbiła się znów od słupka. I by nie zapewniła nam wyrównania. Jest pierwsza połowa, koniec. Jeszcze druga. I koniec nagrywania. Trararara. No co ja pierdzielę. Dobra, gramy dalej. O kurka, znów kamerą. Coś zrobiłem, boż. Tele. Poproszę.
Dzień oraz mikstura niewidzialności, w której widzicie tylko przedmioty, które mam na sobie. Jest to naprawdę świetny na serwer, bo możecie się zakradać niczym jak asasyn i po prostu dobiec komuś. Jak widzicie, jest również możliwość kolorowania zbroi.
I strzał. O! Bramkarz nowość. Mi coś się wydaje, że są takie niskie bramki. Nie wiem czemu.
Ponadto kolejna rzecz to
Dobra, ale pamiętacie wtedy przewrotkę jeszcze walną. I spalony. Ja nie wiem, od kiedy są spalone w tej grze. Zawsze kiedy był spalony normalnie widoczny, to zawsze nie ginął, ale teraz sędzia widział spalonego. No. O, oddać. Dobra, zagrajmy do góry. O kurka!
No i cóż, właśnie przywołaniem go zakończymy sobie prezentację tego całego snapshota.
O, ale pudło! Czesław. Czesław. Nie. Czesław. <laughs>
Jeszcze jeden I następnie ustawienie trzech głów nowego moba, który znajduje się tym razem w Netherze, pozwala mi na przywołanie tego wybrednego bossa. No cóż, moi drodzy, to wszystko na dziś.
No.
Chciałem jeszcze zauważyć jeden błąd. Jest to błąd związany właśnie z wybiciem Otóż blokowanie mieczem.
A, bramkarz. Ciekawe, czy jeszcze wbijemy. Na 2-1.
Że miecz przecina nas.
Chyba coś nie.
No i ponadto, jeżeli mam broń, chcę zaatakować.
No. O, ja se, co ja robię? Nic nam nie podskoczy.
Nic więcej. Dlatego takie dwa proste błędy udało mi się odnaleźć.
Kanał Minecraft Blow. Minecraft Blow, subskrybujcie go.
W opisie. Dodatkowo wspomnę tylko, że najnowszą
<clears throat> Dawaj tę piłę, ty nie umiesz. O kurde, chyba umiesz strzelić. Coś się pomyliłem.
do moich filmów i pełnych w opisie tak.
O, super! Troll. <laughs> Troll face. Trollololololo. Trollololololo. Ale zagranie.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kwadratowej.
I 2-1. Nie mogło się inaczej skończyć, chyba że słupkiem. Albo pudłem. Troll 1 <laughs> chciał pójść, ale coś mu zabrakło natchnienia, postycha pies.
Usunięciem się gruntu.
O lol. Mam nagrywać 300 w pesach, a mi 31 idzie.
Który ma
Co za troll. Face.
Czyli tak, czekaj, to miało być tak. Tutaj jedne drzwi.
Ole.
Znajdę.
No i o! Przerzuciłem, ale zagrałem. No nie. Coś za wcześnie mu przerzuciłem. A! O kur... <laughs> Tu tak przypóźniej by powoli wleciało. Ale to też było niemożliwe już. O lol! What the fuck? Muszę to wrzucić, nie tyle śmiesznych rzeczy, że muszę to wrzucić chyba. No, musi to być. No i już dawno nie było odcinków. Kupię koła! Jak Trollface mówi. Miejscowość daleko.
Chyba tyle.
Oh, fuck you. Nie mogą jeszcze zremisować pod koniec sam. LOL. Chyba jak tam ciągle wrogi będą walić.
Jeszcze nie, bo dlatego jeszcze to jest za blisko i się wszystko łączy.
Mhm.
Czekaj, jeszcze chwilę oddalę.
Zatrzymaj go, nie może... Nie, jak mnie rozbroili, ale dobrze, że nie podeszli jeszcze bardziej. Bo było może jeszcze bardziej. I tak jak Celta się broniło w Barcelonie. O. Sześcioro na, nie wiem. Wszyscy na budzie. Trollface i a kurka!
Może wiesz czego innego.
No nie, przyłażałem się pudło, okej, ale i tak wygrywamy. O ile nie uda mi się zremisować, chciałem jeszcze bardziej to zwyciężyć. No.
Później wiesz, nie.
Nie, a koniec meczu. Moreno piłkarze meczu, okej. Okay. Bardzo dziękuję. No, że obejrzeliście, ale i trzymajcie się, cześć.